A więc proszę Państwa, przed chwilą, nie wiem czy Państwo to widzieli, skok Roberta Kranjca. Leciał i leciał, wystraszył się Robert Kranjec, że skoczy za daleko, że przeskoczy skocznię i właśnie takie wymuszone lądowanie oglądaliśmy, skoczył 209,5 metra, a mógł skoczyć moim zdaniem 220, może nawet 225. W każdym razie 209,5 metra Roberta Kranjca, no, robiło wrażenie, tu wielki aplauz był publiczności. Słowenia jest teraz na pierwszym miejscu oczywiście, ale Noriaki Kasai jest w powietrzu i też skoczy daleko. Dalej skoczył od Kranjca, on się nie wystraszył odległości. To było ponad 210 metrów w wykonaniu Noriakiego Kasai z Japonii, ostatniego z Japończyków w dzisiejszym konkursie. 213 dokładnie skoczył Noriaki Kasai. Czekamy na noty sędziowskie 18,5, 19, 19,5 i Japonia oczywiście przed Słowenią. I tak Japończycy mieli nad Słoweńcami dość sporą przewagę. A teraz na belce usiądzie Sven Hannawald, a po nim Thomas Morgenstern. A więc tu wielkie doświadczenie, olbrzymia rutyna, pasmo niemal nieustających sukcesów przez lata całe, Sven Hannawald. No, Adam Małysz był tym, który namieszał Niemcom na pewno w ich dominacji w skokach narciarskich. Teraz Sven Hannawald w słabszej formie, ale dzisiaj skacze naprawdę nadzwyczajnie dobrze, jak na to, co nam pokazywał w ostatnich tygodniach. No niewiele zresztą tego było, bo Hannawald długo trenował w Lillehammer. Po już pierwszym konkursie w Zakopanem wyjechał, żeby trenować, żeby przygotować się jak najlepiej do tych właśnie mistrzostw, no ale efektów za wielkich to tutaj nie oglądaliśmy w wykonaniu Hannawalda, ale dzisiaj pewny punkt niemieckiej drużyny, ponad 200 metrów, obydwa skoki to było mniej więcej na poziomie właśnie podobnym do tego, co prezentował Adam Małysz w dzisiejszym konkursie. No i teraz będzie Thomas Morgenstern, młodziutki Thomas Morgenstern. No i od tego skoku zależy, czy Austriacy, czy Niemcy zdobędą dzisiaj brązowy medal. Austriacy. Oni mieli 6,3 punktów przewagi nad Niemcami. Morgenstern zrobił, co do niego należało. Jest brązowy medal dla Austrii. No, Golbi szczęśliwy nie wyznaczył Bohanu Lepiste do